Do tej walki. Wyglądają ładnie. Oby też ładnie walczyły. 7 kg cięższa Linkiewicz i 10 cm wyższa. Może to być warunkiem przechylającym na stronę zwycięstwa właśnie tej pani, ale zobaczymy. Tak jest. Mike Tyson też był niski, ale sadził ładne bomby. Dobrze, kontra Linkiewicz! Wydaje mi się, że Marta Linkiewicz stoczyła już kilka walk i one nie są zapisane w żadnym rekordzie. Ma już na pewno jakieś szarpaniny z innymi dziebuchami. Jak będzie tym razem? Oj. Ruszyły! Dziewczyny ruszyły ostrożnie. Presję wywołuje tutaj Linkiewicz. I pierwsze kopnięcie. Pierwsze cepy plecy oddaje Gudlewska. Jest dosyć chaotyczna wymiana. Bardzo chaotyczna wymiana. Pano Linkiewicz! Mamy klicko! Opalenie Linkiewicz! Mamy to światwicz! Dobra lecą, broni się! Grounded Grounded to przedwa, czy to przetrwa, czy to przetrwa? Gotle w tutaj faul. Było kilka mocnych uderzeń w tył głowy. Sędzia mówił, nie uderzamy w tył głowy. Nie widziałem tego. Z mojej perspektywy wyglądało to jak po prostu brak obrony z Esmeraldy Godlewskiej. A... Za chwilę zobaczymy powtórkę, zobaczymy co tam tak naprawdę się wydarzyło. Uwaga, patrzymy, właśnie mamy powtórkę z tego wydarzenia. Linkiewicz w dosiadzie nie widać, ponieważ Godlewska ma czarne włosy na czarnym tle, tutaj bardzo mało widać. Było teraz uderzenie w tył głowy jedno. Tak, drugie. Były uderzenia w tył głowy. To jeszcze było dozwolone, ale dwa już siadły na pewno niedozwolone. Czy sędzia przerwał z uwagi na faul. Oj, chyba cieszy się zbyt wcześnie. Jeszcze nie wiem, zaraz e, dowiemy się. Po tym wydarzeniu jeszcze było kilka uderzeń w tym głowę. Myślę, że to mógł być faul, ale zobaczymy, zaraz przekonamy się, jaki był werdykt sędziego. Jeżeli to był faul, powinien sędzia zapytać zawodniczki, czy jest zdolna walczyć. Na początku był chaos. Tak jak w mitologii stworzenia świata na początku był chaos. Później Linkiewicz ruszyła agresywnie do przodu. Później były kobiety. Tak jest. Dobrze, I to dwie. To Zapraszamy. Jaki będzie werdykt? Tutaj, tutaj, tutaj. Włodarze są obecni w oktagonie. Myślę, że zdecydowanie czy Tam jest był faul, czy to był brak obrony? walki w pierwszej rundzie przez techniczny knockout. Jednak! Marta Linkiewicz. Szacunek przytulają się i chyba wszystkie złe emocje idą w eter. Dobrze obstawiłem jednak Marta Linkiewicz wygrała.